Mąż zaufania, obserwator wyborczy. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy w komisji wyborczej. Tutaj ludzie głosują, tutaj oddają swój głos. Pamiętajcie, że mąż zaufania nie podlega żadnej terytorialności. To znaczy możecie być mężem zaufania w każdej komisji wyborczej. Jeżeli jesteś mężem zaufania albo obserwatorem wyborczym, nie ma obowiązku przebywania w komisji przez cały czas. Ważne, żeby mieć oko na proces wyborczy w różnych miejscach, po to, żeby go dobrze zabezpieczyć. Przy Państwowej Komisji Wyborczej może działać tylko mąż zaufania. Jeżeli chodzi o obserwatorów, mogą oni również brać udział w obserwacji całego procesu, ale na niższych szczeblach. Państwowa Komisja Wyborcza to tylko mąż zaufania. Zarówno mąż zaufania, jak i obserwator wyborczy na żądanie Komisji Wyborczej musi pokazać upoważnienie, że jest mężem zaufania albo właśnie obserwatorem. Musisz to zrobić, jeżeli zażąda tego od ciebie Komisja Wyborcza. Jeżeli Komisja Wyborcza będzie chciała, żeby upoważnienie albo kopia upoważnienia została w danej komisji, nie ma sensu się temu sprzeciwiać, mimo że nie ma takiego wymogu. Mąż zaufania może też uczestniczyć w procedurach przed samymi wyborami, czyli na przykład może uczestniczyć w wyborze przewodniczącego komisji wyborczej. To bardzo, bardzo ważne. Pamiętajcie, że co prawda możecie obserwować proces wyborczy w wielu komisjach, oczywiście nie jednocześnie, ale proces liczenia głosów można obserwować tylko w jednym miejscu. Nie wolno wchodzić ani wychodzić podczas liczenia głosów. To jest urna wyborcza. Jeżeli widzicie naruszenie prawa, można robić zdjęcia i można filmować, nawet jeżeli mówią wam, że jest inaczej. To, czego nie możecie zrobić, to nie wolno naruszać tajności głosowania. Jeżeli robicie zdjęcia, nigdy na zdjęciu nie może być widoczna karta do głosowania. Zdjęcia i filmy, które robicie na przykład swoim telefonem, przekazujcie do odpowiednich koordynatorów. Sami możecie je publikować tylko wtedy, jeżeli nie ma na nich wizerunku osób, które są aktualnie w komisji wyborczej. Czasami w komisji wyborczej możesz spotkać się z bardzo złą praktyką. Ta praktyka polega na tym, że na przykład przewodniczący komisji wyborczej każe ci usiąść na krześle i zostać na tym stanowisku przez cały proces głosowania. Nie wolno mu tego robić. Jako obserwator wyborczy, jako mąż zaufania masz prawo oglądać cały proces wyborczy z jednym zastrzeżeniem: nie można naruszać tajności głosowania, nie można też publikować wizerunków osób, które są aktualnie w komisji wyborczej. To bardzo ważne, znaj swoje prawa.